Witam na kanale Marek Meram. Te żałosne twierdzenia, że cała pandemia została sfabrykowana przez media. Przecież koncerny medialne są ze sobą całkowicie niepowiązane. Do tego przecież tak wiele telewizji i innych stacji nie może kłamać, przy czym wiadomo, że główne media mówią samą prawdę. Bzdury i fake newsy są rozpowszechniane tylko i wyłącznie przez małe, niezależne media, na przykład internetowe. Jak wszyscy wiemy, to, z czym mamy teraz do czynienia, jest największą, najstraszliwszą pandemią w dziejach świata. To oczywiste. Każda inteligentna osoba to wie. Szukanie argumentów przeciwko tej oczywistej prawdzie jest zbrodnią. Nawet nie ma co liczyć ofiar czarnej śmierci z XIV wieku, ofiar grypy hiszpanki, dżumy Justyniana z VI wieku i tym podobne. Nie ma znaczenia, że od kilkunastu lat co chwila światowe media straszyły apokalipsą i wyginięciem ludzkości wskutek kolejnych straszliwych pandemii, np. świńskiej grypy, ptasiej grypy, SARS czy MERS. Tym razem jest zupełnie, zupełnie inaczej. Ministerstwo Zdrowia informuje codziennie o setkach zgonów pacjentów z COVID-em. Nie na COVID, tylko z COVID-em. Co z tego? Przecież ten wirus jest tak groźny, że i tak jest jedyną przyczyną śmierci. Wystarczy. Albo te bzdury, że COVID to tak naprawdę grypa. Grypa to tylko obraz kliniczny i pod nią kryje się wiele różnych przyczyn zgonów. Ple, ple, ple. Przecież koronawirus ma inną nazwę niż grypa, więc to co innego. To oczywiste dla każdego inteligentnego człowieka. Co za ciemnota! Co z tego, że ze statystyk zniknęła grypa, a zamiast niej jest COVID? Przecież wiadomo, że to straszna choroba. Podobno eksperci mówią, że nie ma żadnej pandemii, jest tylko grypa jak co roku. Ale tych niby ekspertów nie cytują główne media, więc wiadomo, że nie są ekspertami. Poza tym nie ma znaczenia, że oni podają jakieś tam dane i statystyki. Przecież rząd powiedział, że to nieprawda. Zarzuty, że rząd manipuluje danymi, są oczywiście bzdurne. Przecież danymi rządowymi nie można manipulować. Poza tym rząd by nie robił takich rzeczy. Sumienie mu nie pozwala. Podobno potwierdzona przez rzecznika Wojewódzkiej Stacji Sanepidu informacja, że dzienna liczba zgonów w Kujawsko-Pomorskim była tak naprawdę sumą z kilku tygodni, to po prostu fake news. Poza tym błędy się zdarzają. Teraz i na zawsze już wszystkie dane są prawdziwe.
Jakiś ratownik medyczny mówił, że z powodu grypy co roku umiera więcej osób niż przez koronawirusa. I wyśmiewał nagłówek typu na koronawirusa umarło 30 osób. Tylko u jednej z nich potwierdzono obecność SARS-CoV-2, mówiąc, że wobec tego nie 30, a tylko jedna osoba umarła na koronawirusa. Oczywiście nieprawdą jest to, co mówił ten ratownik medyczny, bo on nie jest lekarzem, to tylko cyferki, a poza tym to na pewno agent Putina. Albo ci foliarze, którzy twierdzą, że koronawirusa nie ma. Przecież koronawirusy były odkryte kilkadziesiąt lat temu. Poza tym, skoro koronawirus jest, to zaraża miliony osób, a skoro zaraża miliony, to i ofiar są miliony, czyli zgonów są miliony. To przecież logiczne. Jak widać czarno na białym, zgonów będą miliony. Miliardy, bardzo dużo. Modele rozprzestrzeniania się zarazy i zgonów opracowane na wiosnę 2020 roku nie sprawdziły się. Co z tego? Przecież mamy nowe modele. Cudownie! Jak wiadomo, jest mnóstwo ofiar potwornej epidemii, tysiące, niedługo miliony zmarłych w samej Polsce, stosy trupów na chodnikach. To, że w Polsce liczba zgonów przez pierwsze pół roku epidemii była taka sama i nawet niższa niż w poprzednim roku, nie ma żadnego znaczenia. Mogę na to przedstawić oczywiste dowody, ale z braku czasu zajmiemy się tym innym razem. Co prawda są jakieś tam dane statystyczne GUS pokazujące, że przez pierwsze miesiące nie działo się nic innego niż w poprzednich latach. Ale nie powinniśmy na nie zwracać uwagi, bo przecież potworna, straszliwa, śmiercionośna, potworna, straszliwa pandemia trwa. Sytuacja jest wyjątkowa i wszyscy są strasznie narażeni, a nawet zarażeni. Wszyscy, wszyscy umrzemy. To oczywiście dobrze, że na przykład ofiary wypadków zalicza się jako zgony na COVID, bo przecież ci ludzie i tak by umarli na COVID. To oczywiste. Na wszelki wypadek każdy zgon trzeba zaliczyć jako ofiarę koronawirusa, bo przecież tak trzeba. Jest epidemia, więc sugestie, że zgonów z powodu samego koronawirusa jest mało, są bezsensowne i oburzające. A ogólny wzrost liczby zgonów nie ma nic wspólnego z tym, że służba zdrowia generalnie przestała się zajmować ludźmi bez koronawirusa. Przecież jest epidemia, więc jak się może zajmować? To, że szpitale i lekarze dostają o wiele więcej pieniędzy za pacjentów z koronawirusem niż za innych pacjentów, nie ma oczywiście żadnego wpływu na liczbę pacjentów z koronawirusem. To teorie spiskowe. Wie o tym każdy inteligentny człowiek. Tak, trzeba jasno powiedzieć, że oczywiście wzrost liczby zakażonych nie ma nic wspólnego z tym, że lekarze dostają więcej pieniędzy za stwierdzenie zakażenia. To oburzające sugestie. Przecież wiadomo, że lekarze są cudownymi altruistami, pracującymi dla idei, którzy z narażeniem życia, nie bacząc na zagrożenie, zawsze spieszą z pomocą pacjentom, nieważne jak chorym. Dowód? Prywatnie przyjmą każdego. Niech żyją lekarze!
Jak wiadomo, to tylko foliarze i szury rozsiewają fake newsy, że wszędzie stosowany test na koronawirusa nie wykrywa koronawirusa, tylko różne wirusy i ogólnie RNA. Ten test wykrywa wirusy, a nawet bakterie i brud, więc jest dobry. To oczywiste. Wynalazca metody PCR, za co dostał Nagrodę Nobla, powiedział jasno, że takie testy nie nadają się w ogóle do diagnozy ani do określenia, czy wirus jest groźny. Ale to było dawno i oczywiście nie ma już żadnego znaczenia. Ważne, żeby się bać. To znaczy, żeby zachować ostrożność. Tamte testy, które wykazały, że koronawirusa miał sok owocowy, papaja, koza i olej. Nie wolno robić takich rzeczy, bo to niepoważne. Każdy myślący człowiek o tym wie. Zresztą tamten sok owocowy testował nie lekarz, tylko ktoś inny, więc wynik się nie liczy. Albo te fake newsy, że jest więcej zakażonych, bo rząd robi więcej testów. Przecież wiadomo, że jest epidemia, więc liczba testów nie ma tu nic do rzeczy. Gdzieś tam było więcej zakażonych niż zrobiono testów. Na szczęście zdementowano te informacje. Czyli nie ma się czym przejmować i w ogóle to się nie wydarzyło. Albo o tym, że ktoś dostał wynik testu, zanim mu go zrobiono. Teorie spiskowe. A poza tym, nawet jeśli, to co z tego, że ludzie dostawali wyniki testu, zanim jeszcze zostali zbadani? Przecież testy są wiarygodne i dobre, tak jak powiedzieliśmy wcześniej. Ważne, że pokazały prawdę, nieważne przed czy po. Szanowny, genialny, cudowny pan profesor Drosten, niemiecki ekspert od pandemii, doradca Komisji Europejskiej, wynalazca testu na koronawirusa, bohater zasłużony w walce z koronawirusem. Skoro jest doradcą Komisji Europejskiej, to na pewno mówi prawdę. Skompromitował się w 2009 roku w czasie tzw. pandemii świńskiej grypy, ale teraz się zmienił i we wszystkim ma rację. Tamten lekarz z Niemiec, który przeprowadził sekcję zwłok zakażonych koronawirusem i stwierdził, że żadna z tych osób nie umarła na COVID-19. Co za bezczelne oszustwo, powinni mu zabrać prawo wykonywania zawodu. Nic dziwnego, że nazywają go szarlatanem. To na pewno agent Putina. Albo tamci inni lekarze mówiący, że ci, którzy umarli z powodu koronawirusa, tak naprawdę umarli dlatego, że respirator rozsadził im płuca. Co za bzdury. Przecież wiadomo, że respirator nie ma takiej siły, żeby rozsadzić płuca. Tylko koronawirus ma taką siłę. Po co w ogóle tracić czas na szurów? Zaufajmy ekspertom. Oni wiedzą, my nie. Dzięki temu możemy się skupić na oglądaniu telewizji i kotków w internecie. Po co się martwić, to obniża odporność. Po co zajmować sobie głowę myślami?
Że Szwajcaria nie dopuściła do użycia szczepionek firmy Pfizer? No i co z tego? Co tam ci Szwajcarzy wiedzą? Przecież nasz pan profesor powiedział, że są dobre, skuteczne i bezpieczne, więc są dobre, skuteczne i bezpieczne. Ci Szwajcarzy to jakieś szury, foliarze, szukają dziury w całym, a w ogóle to teorie spiskowe. Tak jak mówi pan ekspert profesor, maseczki oczywiście w ogóle nie szkodzą. Ci, którym niby robi się od maseczek duszno, to foliarze, ciemnota i mają nienaukowe halucynacje. Oczywiście rację mają ci, którzy pytają, że skoro pandemii niby nie ma, to gdzie są lekarze, którzy by to mówili? To, że lekarze w Polsce już na początku marca 2020 roku dostali odgórny zakaz wypowiadania się pod groźbą wyrzucenia z zawodu, nie ma nic do rzeczy. Skoro jest pandemia, to nie mogą mówić, że jej nie ma, prawda? I przestańmy tracić czas na rzeczy oczywiste. Co z tego, że w mediach na okrągło ciągle pokazuje się tylko kilku tych samych ekspertów od epidemii? Widocznie reszta nie ma nic do powiedzenia albo jest za głupia. Rząd nie podał żadnych naukowych uzasadnień wprowadzanych obostrzeń. Przecież ma rację, więc nie musi podawać. W wakacje 2020 roku premier Norwegii przeprosiła za to, że wprowadziła lockdown. Co ona tam wie, to na pewno agentka Putina. WHO na jesieni ogłosiło, że nie ma żadnej pandemii, tylko grypa troszkę cięższa niż co roku. Dobrze, że nasz rząd tym razem ich nie posłuchał, to na pewno agenci Putina. Przecież nasz rząd wie lepiej. Dziesiątki tysięcy wyrzuconych maseczek są śmiertelnie niebezpiecznym odpadem medycznym, który powinien być utylizowany, spalany, a mimo to leżą na ulicach polskich miast i nie ma żadnej afery. Rząd nic z tym nie robi. Ale nie ma w tym żadnej sprzeczności. Rząd wie, co robi. Musimy ufać rządowi. Wierz ministrowi, który mówi, że maseczki przed niczym nie chronią, a tydzień później, że absolutnie trzeba je nosić, bo chronią. Przecież jest ministrem. To najlepsza gwarancja, że zawsze mówi prawdę. Tak samo zawsze wierz szanownemu panu premierowi. Nie ma znaczenia, że sąd uznał go za kłamcę. Nawet to nigdy się nie wydarzyło. Tak, nigdy, tak, nie, nie wydarzyło się. Co z tego, że Jarosław Kaczyński czytał w Sejmie książkę Fałszywa pandemia? Co z tego, że posłowie nie noszą masek, a potem przed kamerami je zakładają i żądają surowych kar dla tych, którzy ich nie noszą? To tylko teorie. Ważne, żebyśmy je nosili tak, jak mówią. Tak, słuchajmy ekspertów. WHO najpierw twierdziła, że bezobjawowi zarażają. Potem, że bezobjawowi nie zarażają. Potem znowu, że bezobjawowi zarażają. Nieważne, mamy słuchać tego, co mówią, bo zawsze mają rację.
Że żadna choroba nie może być bezobjawowa? No ale przecież media mówią co innego, więc o co chodzi? Porównania ze schizofrenią bezobjawową, wymyśloną, rzekomą chorobą używaną za Stalina i później do niszczenia nieposłusznych, są nie na miejscu. Przecież obecna choroba jest straszliwa, musimy się jej bać. Oczywiście to co innego niż bezobjawowy rak, bezobjawowa krótkowzroczność czy bezobjawowa śmierć. W Polsce normalnie od dziesiątek lat umiera na różne choroby około 1200 osób dziennie. Dziennie. Ale to nie ma znaczenia. Ważniejszych jest około 1200 osób, które, jak twierdzą media, umarły na koronawirusa w ciągu pierwszego półrocza, 6 miesięcy zarazy. Jest strasznie. Bójmy się. Bój się teraz. Co prawda w Szwecji nie zastosowano właściwie żadnych obostrzeń i sytuacja tam jest bardzo dobra, ale trzeba pamiętać, że dzisiaj w Polsce były tysiące wyników testów, to znaczy tysiące zarażonych, to znaczy tysiące chorych, to znaczy tysiące zgonów. W przyszłości. Te sugestie, że ta pandemia została zaplanowana, to oczywiście szerzenie fake newsów przez foliarzy. Nie ma żadnego znaczenia, że rzekomo 10 lat wcześniej wszystko szczegółowo opisała Fundacja Rockefellera. Przecież to było 10 lat temu. No i nieprawda. Samo przypuszczenie, że pandemia jest planem wykonywanym przez wielkich bankierów i koncerny farmaceutyczne, jest oburzające. W ogóle nie warto się tym zajmować. Teorie spiskowe. Że na początku pandemii Gates zapłacił mediom góry pieniędzy za to, żeby go wykreowały na eksperta od pandemii? To bzdury, przecież on jest ekspertem, więc o co chodzi? I w ogóle to teorie spiskowe. No i jeszcze niesprawdzone pogłoski, że w wielu miastach Europy i świata są wielkie demonstracje przeciwko obostrzeniom związanym z pandemią. Przecież największe stacje telewizyjne ich nie pokazują, więc tych demonstracji nie ma. Proste. A o czym w ogóle mówimy? A poza tym te demonstracje są nielegalne, więc nie ma co pokazywać. I jeszcze jedno na marginesie, tamte bzdurne teorie, że niby szczepionki będą przymusowe. Przecież są dobrowolne. Foliarze. Przecież wiadomo, że mogą się nie szczepić, tak samo jak mogą nie pracować. To jasne i logiczne. Podsumowując, oczywiście są rozliczne dowody, ale nie będziemy ich tu przytaczać. Wystarczy, że rząd tak mówi. Przecież rząd ma zawsze rację i musimy go słuchać. Bo wiadomo, że musimy natychmiast robić wszystko, co mówi rząd, w którym są tak wybitni mężowie stanu, liderzy narodu, jak nasi wspaniali pan premier i pan minister zdrowia. Czy dobrze zrozumiałeś, zrozumiałaś to, co tutaj mówiłem? I czy posłuchałeś, posłuchałaś całości, czy tylko fragmentów?